Wojciech Bojdo, witam w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko24. Zaczynamy od drugiej powiatowej konferencji poświęconej problematyce dziecka krzywdzonego.
Druga powiatowa konferencja poświęcona problematyce dziecka krzywdzonego odbyła się w Miejskim Domu Kultury w Radomsku. Wzięli w niej udział przedstawiciele instytucji i organizacji zajmujących się ochroną praw dziecka, a także specjaliści z zakresu psychologii, pedagogiki i prawa.
Brakuje nam rodzin zastępczych, powstają placówki, powinniśmy bardziej nacisk, kodeks rodzinny kładzie większy nacisk jednak na rodziny zastępcze, bardziej spokrewnione, tego brakuje, coraz mniej rodzin zastępczych, zawodowych jest coraz mniej, a o charakterze pogotowia rodzinnego to już w ogóle nie wspomnę. Także mam nadzieję, że takie konferencje przyczynią się do tego, że jednak takich rodzin będzie więcej.
My w tej kadencji skupiliśmy się też na tworzeniu pieczy, zinstytucjonalnej, to znaczy tworzeniu placówek opiekuńczo-wychowawczych, ze względu na to, że bardzo dużo naszych dzieci przebywa poza powiatem. Uznaliśmy, że musimy coś z tym tematem zrobić i za zgodą oczywiście, za aprobatą samorządu, radnych, zresztą taki punkt z naszej strategii na tą kadencję również był zapisany, utworzyliśmy już dwie placówki opiekuńczo-wychowawcze. Obecna ustawa, która obowiązuje, troszkę komplikuje tą sprawę, bo w pewnym sensie uniemożliwia tworzenie tych placówek, aczkolwiek my osobiście uważamy w naszym przypadku, że to jest działanie nie do końca właściwe. W naszym przypadku placówki się sprawdzają. Koszt funkcjonowania takich placówek może jest zbliżony do innej formy pieczy zastępczej, niemniej jednak on ma również wartości dodane, które bezpośrednio nie wpływają na sytuację samorządu, mianowicie dają miejsca pracy, jak również w ślad za wychowankami przychodzi do nas, zostaje u nas subwencja, która trafia do naszych placówek oświatowych, co też nie jest bez znaczenia.
Myślę, że temat jest dla mnie ciekawy nie tylko ze względów zawodowych, bo pracuję w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, ale tak również prywatnie żyjemy wśród ludzi, gdzie problem tej właśnie pieczy zastępczej, dzieci, które no, nie są prawidłowo zaopiekowane i być może właśnie potrzebują takiego wsparcia, na pewno jest warto znać od kuluarów, że tak powiem, wszystkie ważne aspekty właśnie związane z rodzinami zastępczymi, żeby też móc być wsparciem dla innych w tym zakresie.
Specjaliści wypowiadali się m.in. o przyczynach umieszczania w pieczy zastępczej, o przywiązaniu jako podstawie rozwoju.
Tych przyczyn jest oczywiście kilka.
Są to nadużywanie przez rodziców czy też opiekunów alkoholu czy też substancji psychoaktywnych. Jest to stosowanie przemocy fizycznej, psychicznej, ekonomicznej, ograniczanie swobód. Jest to wykorzystywanie seksualne i inne czynności seksualne. Jest to szeroko rozumiane zaniedbywanie poprzez tak brak zapewnienia dzieciom podstawowych, zaspokojenia dzieciom podstawowych potrzeb, brak podejmowanych działań w celu leczenia dzieci, brak podejmowanych działań w celu edukacji, realizowania przez dzieci edukacji, tak. Jest to też porzucenie dzieci, tak. Są to sytuacje, w których rodzice ze względu na stan zdrowia no nie mogą niestety prawidłowo wykonywać czynności rodzicielskich, opieki rodzicielskiej.
Jeżeli dziecko w pierwszych 3 latach życia jest zaniedbane, doświadcza przemocy, to styl przywiązania zmienia się. I najważniejszym jest ten pierwszy rok życia, który dosyć mocno kształtuje układ nerwowy i dzieci, które są w pieczy, często, chociaż nie zawsze, ale często ten okres życia mają bardzo trudny, ponieważ doświadczają najgorszej formy przemocy, jaka się może wydarzyć, to właśnie zaniedbania. Przemoc zaniedbania jest dlatego najgorsza, że ona trwa 24 godziny na dobę, przez cały czas, kiedy dziecko jest zaniedbywane. To nie jest incydent bicia, to nie jest incydent jakiejś innej formy przemocy, tylko tak wygląda życie tych dzieci. Nie mają one do czego porównać tego, co doświadczają. Myślą, że to jest norma. Ich świat bardzo ubożeje, a układ nerwowy zaczyna pracować w zmieniony sposób.
W przerwach między wykładami uczestnicy mogli podziwiać tancerzy ze studia tańca Viva la Salsa i studia tańca Etiuda.
W czwartek na placu 3 Maja w Radomsku została zorganizowana chanuka. Było wspólne zapalenie świec i koncert pieśni izraelskich.
Chanuka to ośmiodniowe święto określane współcześnie jako święto świateł, które powstało na bazie wydarzeń historycznych opisanych w księgach machabejskich.
Od czasu, to jest święto, które pamiętają, jaki walka Makabeusza. Myślę, że wiele osób słyszeli od Makabeusza, ale naprawdę to oni naprawdę byli. To jest nie taka bajka. I naprawdę była walka. Walka na wolność wiary. Około 2200 lat temu w Izraelu. To był straszny okupant, który powiedział, że już nie mogę trzymać nasz wiarę, judaizm.
I prosto był, nie wszyscy Żydów, ale był jeden mały grupy Żydów, który mówi nie. My jesteśmy Żydami, my będziemy walczyć na naszą wiarę, na nasz naród, na naszą religię. Był wielka walka i jak my mówimy, cud cudem udane. I to jest ten sens Chanuka, to jest upuścić ciemność przez nawet małe światło. I do dalej, do dzisiaj to jest takie znaczenie. I jak my wiemy, przedwczoraj było takie bardzo smutne doświadczenie w Sejmie. Ale to jest jakiś symbol. Jaki wróg chciał zgasić, nie chciał, zgasił nasze światło. Ale to jest nie pierwszy raz w historii żydowskiej, też nie pierwszy raz w historii Polski, kiedy wróg starał zgasić nasze światło. Przedwczoraj to był fizyczny, kiedy teraz ja mówię taki symboliczny, metaforyczny. I nawet przez tysiące lat jest taki staran zgasić nasze światło. My nigdy będzie zgodzić i zawsze będzie walczyć. Tak, to jest od narodu żydowski, też to jest od narodu polski. Wróg chce zgasić nas, my nie będzie pozwolić. Taki, krótko mówię, hashtag nie mogę zgasić nas.
W Radomsku i w całej Polsce, i w całej Europie przed wojną Chanukijot, to znaczy to jest Chanukia, małe, byli w każde okno mieszkańców tutaj w Radomsku. W Radomsku byli 15,5% Żydów przed wojną. I cały rynek, ulica Reymonta, Brzeźnicka, ulica Przedborska, to był z dużo, dużo, dużo Żydów.
Powiem szczerze, że pierwszy raz jestem na takim święcie i myślę, że dla mnie to jest też takie wydarzenie z tego względu, że tak jak mówimy, no niestety, ale Izrael jest naszym starszym bratem i my jako chrześcijanie też, tak jak mówię, chcemy błogosławić naród izraelski, dlatego że z tego narodu pochodzi Pan Jezus, w którego wierzę, któremu ufam i to jest dla mnie tak istotne. Dlatego wspólnie razem też to organizujemy i jestem niesamowicie, niezmiernie uradowany, że mogę to wspólnie razem z Lili robić i jeszcze z naczelnym rabinem Polski, także to jest wspaniałą rzeczą.
Chanuka, podobnie jak Boże Narodzenie, jest świętem wesołym i rodzinnym. W każdy wieczór wokół Chanuki, stawianej przy oknie, tak aby jej światło wychodziło na zewnątrz domu, gromadzi się cała rodzina. W zależności od przyjętego zwyczaju wszyscy zapalają jeden świecznik lub każdy domownik zapala własny.
Na placu Targowiska Miejskiego w Radomsku odbyła się akcja Wyjątkowa lekcja dla młodych kierowców. Inicjatywa policjantów z Komendy Powiatowej Policji w Radomsku i Szkoły Jazdy Elkar miała na celu poprawić umiejętności jazdy zimą.
Pod okiem instruktora i funkcjonariuszy radomszczańskiej policji młodzież mogła doskonalić swoją jazdę w trudnych warunkach. Na placu manewrowym mieli okazję sprawdzić, jak zachowuje się auto z kontrolą trakcji i bez niej, jak hamować na śliskiej nawierzchni, jak utrzymać równowagę i kierunek jazdy.
Akcja skierowana do osób, tych młodych kierowców tak naprawdę, osób, które prawo jazdy ma od kilku miesięcy, a tak naprawdę dla większości z nich jest to pierwsza zima za kółkiem. Z uwagi na trudne warunki, jakie panują w tym ostatnim okresie na terenie całej Polski, śliską nawierzchnię, opady śniegu, błoto pośniegowe, które zalega na jezdni, wymaga od kierowców tak naprawdę większego doświadczenia.
Tak? Młodzi kierowcy nie panują nad pojazdem, dlatego też źle sobie ustawiają fotel. Dzisiaj pokazaliśmy im, czym jest podsterowność, nadsterowność i jak po prostu temu przeciwdziałać. Osobiście uważam, że takie szkolenia są bardzo fajne i przydałoby się to, żeby to było po prostu jako obowiązkowe. Gdyż można po prostu przygotować się już na to, gdy już wpadniemy w poślizg. Tak? Czym jest właśnie podsterowność, nadsterowność i jak temu właśnie przeciwdziałać.
Policja apeluje również o odpowiednie przygotowanie auta do zimy. Przede wszystkim należy zadbać o przejrzystość szyb, sprawdzić, czy w spryskiwaczu jest płyn zimowy, który nie zamarza, i wymienić opony letnie na zimowe.
Prawo jazdy będę miał w styczniu 2 lata, dokładnie. No zima jak zima zaskacza kierowców, no i różne sytuacje na drodze się dzieją, można. Ja na szczęście nie miałem jakiejś w tym roku nieszczęśliwej sytuacji i no mam nadzieję, że nie będę miał.
To prawo jazdy od 9 miesięcy. Zima mi nie przeszkadza, jest fajnie jest. No i dzisiaj były przeprowadzone testy na śniegu z kontrolą trakcji, bez kontroli trakcji. No i pozwolili nas nauczyć, jak mamy zachować się w taką pogodę.
Uczestnicy akcji byli zadowoleni z możliwości poprawienia swoich umiejętności jazdy zimą.
W Miejskim Domu Kultury w Radomsku odbył się wernisaż wystawy malarstwa Krzysztofa Witkowskiego pod tytułem Spojrzenia. Była to pierwsza wystawa artysty w rodzinnym mieście.
Krzysztof Witkowski urodził się w 1990 roku w Radomsku, gdzie spędził swoje dzieciństwo i młodość. W 2010 roku ukończył liceum plastyczne w Częstochowie, a w 2016 roku uzyskał dyplom na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Obecnie mieszka i tworzy w Krakowie.
Są to moje obrazy powstałe po zakończeniu moich studiów artystycznych na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Lata powstawania tych obrazów to jest powiedzmy rok 2016 do 2022 roku. Tematyka tych prac jest jak najbardziej moją taką osobistą, intymną tematyką, moimi przeżyciami, moimi emocjami, wspomnieniami, które staram się przekazać odbiorcy za pomocą kolorów, formy, ekspresji tych obrazów, tak żebym mógł podzielić się tymi wymienionymi przeze mnie cechami z odbiorcą, żebym mógł przekazać mu te moje przeżycia.
Wernisaż zgromadził wielu miłośników sztuki, w tym znajomych i rodziny artysty, przedstawicieli władz miasta, mediów i środowiska kulturalnego. Wszyscy podziwiali oryginalność i ekspresję jego prac.
Transmisje sprzedażowe, sprzedaż live. Te określenia nowego sposobu sprzedaży podczas transmisji na żywo stają się ostatnio coraz bardziej modne. Jakie prawa przy zakupie w takiej formie ma konsument? O tym mówi nam Michał Sewerynek, powiatowy rzecznik konsumentów.
Do takich umów stosuje się przepisy dotyczące umów zawieranych na odległość. Czyli tutaj, w tym przypadku, jedną z podstawowych uprawnień jest możliwość odstąpienia od umowy w terminie 14 dni. I na przykład, jeżeli ktoś, bo najczęściej takie umowy zawieramy, dotyczą one zakupu odzieży albo obuwia, będzie można zwrócić w ciągu 14 dni towar bez podania przyczyny. Druga taka podstawowa zasada, prawo przysługujące konsumentowi, to prawo do reklamacji. Czyli jeżeli towar okaże się niepełnowartościowy, klient będzie mógł zgłosić reklamację z tytułu gwarancji, jak została udzielona, albo z tytułu niezgodności towaru z umową do sprzedawcy.
Często te panie mówią, że trzeba się dobrze zastanowić, bo u mnie nie ma zwrotów w sklepie.
No jest to postępowanie nieprawidłowe, jeżeli jest to przedsiębiorca, w taki sposób prowadzi działalność, czyli jak powiedziałem, na odległość, jak najbardziej jest to na odległość środek porozumiewania się. Mamy 14-dniowy ustawowy termin na dokonanie zwrotu towaru, ale tutaj najważniejsze, należy wysłać oświadczenie o odstąpieniu od umowy, czyli poinformować sprzedawcę, że dokonujemy odstąpienia od umowy.
Już po raz kolejny w publicznej szkole podstawowej nr 6 w Radomsku zorganizowano koncert Gwiazdka w sercu. Co działo się podczas tego wydarzenia? Szczegóły w materiale.
Charytatywna Gwiazdka w sercu to koncert w wykonaniu uczniów Publicznej Szkoły Podstawowej nr 6 w Radomsku oraz zaproszonych gości. Występy przerywane były m.in. licytacją fantów, które zostały przekazane szkole przez darczyńców.
Szóstka po raz dziewiąty.
Podjęła akcję Gwiazdka w sercu. Otwieramy serca dla dwóch uczniów potrzebujących pomocy medycznej, zaawansowanej pomocy medycznej. I dlatego występujemy. Kawiarenka jest również, mamy stoiska, zaangażowani są uczniowie, również absolwenci i wszyscy nauczyciele z naszej szkoły przy wsparciu dyrekcji.
Równocześnie na małej sali odbywał się cieszący się ogromnym zainteresowaniem kiermasz świąteczny.
To jest bardzo potrzebne, tak? Dzieci uczą się oczywiście tego, jak można pracować w grupie, tego, na czym to wszystko polega, tak? I myślę, że oddadzą to nam w dorosłym życiu po prostu.
Dzięki ludziom o gorących serca i otwartych portfelach udało się zebrać prawie 17 tysięcy złotych.
Czas na sport. W Powiatowej Hali Sportowej w Radomsku rozegrane zostały Mistrzostwa Powiatu Radomszczańskiego w Squasha 2023.
Celem imprezy oprócz rywalizacji sportowej było promowanie gry w squasha w Radomsku i powiecie radomszczańskim. Była to kolejna odsłona wydarzenia odbywającego się cyklicznie od 2017 roku. Na podium stanęli: pierwsze miejsce zajął Tomasz Kowalski, drugie Grzegorz Ciesielski, trzeci był Marcin Makowski.
W tym wydaniu to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia za tydzień. Czytajcie nasz portal i śledźcie media społecznościowe.